Ja znów chciałem swoje trzy grosze, prawda, powiedzieć, no ale sądzę, że po prostu Państwa to troszkę zainteresuje. A ja jak zwykle proszę o suby, łapki i życzliwe spojrzenie na moją działalność, życzliwe komentarze, et cetera. Proszę Państwa, nie tylko w Europie, ale i w świecie naprawdę jest dość gorąco. Naprawdę ja nie sądziłem, że będzie tak aż nadciekawie. Po prostu ostatnio nie tylko Syria, prawda, czy Hiszpania, ale jeszcze, prawda, wyskoczyły sprawy takie jak potężne demonstracje i zamieszki w Libanie, w Chile, bardzo duże demonstracje rolników w Holandii, potężne demonstracje w Anglii zwolenników i przeciwników Brexitu, który się teraz jak gdyby ostatecznie decyduje. No to Chile mnie bardzo zaskoczyło, bo Hongkong to już wiemy, że tam się kisi od dawna. No, były cały czas te kamizelki we Francji, żółte kamizelki protestowały. Niewiele wcześniej była, były rozróby poważne w Albanii i w Grecji. Proszę Państwa, no właśnie w ostatnich dniach najbardziej wyskoczył Liban i Chile. No, a z tą Hiszpanią to też nie wiadomo, jak to się skończy. No. Nie wiem, czy nie trzeba będzie zrobić federacji w Hiszpanii, albo siłą stłumić dążności Katalończyków, no ale to raczej niewiele miałoby wspólnego z demokracją. No a u nas, a u nas w porównaniu z tym, co się w tych krajach dzieje, to wręcz pikuś, prawda? No ale ponieważ jest gorąco u nas wokół kwestii Senatu, który jednak PiS nie chce popuścić, chce przejąć mimo wszystko, wnosząc różne protesty, et cetera, próbując przekonać P S L i pojedynczych senatorów. No i ta sytuacja u nas też może się zaostrzyć. Mam nadzieję, że nie do tego stopnia hiszpańskiego, angielskiego czy, czy libańskiego. No ale lepiej z góry dmuchać na zimne, prawda? Może nie będzie tak źle. No a sprawa Z Turcją i Syrią no jest rzeczywiście bardzo ciekawa i nieprzyjemna, gdyż pan Erdogan no, wszelkimi metodami stara się przeforsować swoje i tępić Kurdów jak się tylko da, usunąć ich z pogranicza, a najlepiej zlikwidować fizycznie. Amerykanie ich właśnie, jak wiadomo, w dużym stopniu sprzedali, a Asad z Rosją według mnie też za mało ich bronią i popierają, co mnie się też nie podoba. No i ciekawe, jak to, jak to dalej będzie. Ja bym na ich miejscu się jak najmniej wycofywał i wziął, nastawił się pod opiekę Asada i Rosji. No ale jak to będzie dalej, to zobaczymy. A w Holandii rolnicy mają dość tych różnych zarządzeń, również tych właśnie anty, antyglobalno-ociepleniowego yy, zarządzenie, zarządzeń Unii Europejskiej. No ale Unia w tym momencie ma o tyle tylko rację, że wielka, gwałtowna hodowla, prawda, yy, no, milionów zwierząt też daje efekt w globalnym ociepleniu i, i nie musimy tyle mięsa zajadać. No ale ludzie są do tego przyzwyczajeni, a i w biedniejszych krajach czy rozwijających się jak Chiny też coraz więcej chcą się zażerać. No i jak wiadomo, jest gorąco w wielu miejscach. Ciekawe, jak teraz będzie ostateczna decyzja w sprawie Brexitu, czy nie dojdzie do jeszcze większych demonstracji i zamieszek w Anglii, nie tylko jak w Katalonii. Więc módlmy się, by te nasze konfrontacje w sprawie Senatu i innych historii nie doprowadziły do podobnych kontrowersji i rozgrzania narodu, jak w wielu krajach Europy i świata. W Chile przez kwestię tylko, że gwałtownie podniesiono bilety na metro, zaczęto demolować wiele miast. No, w Libanie też nagle zauważono, że rządy są zupełnie skorumpowane. W niektórych krajach, jak nawet tych mających dużo ropy, jak próbowano podnieść ceny benzyny, która była za, gro, za grosze, też zrobiły się wielkie awantury. No więc ciekawe, mamy jakąś niemalże jesień narodów, jak niektórzy mówią.
I ciekawe, jak to się skończy. Byle dla nas dobrze. Ja podejrzewam, że PiS nie będzie miał łatwych rządów, bo prawdopodobnie inflacja będzie się rozwijać, kryzys gospodarczy nadciąga, a ludzie się już przyzwyczaili do pięćset plus, trzynastej emerytury i mogą chcieć więcej. Więc z jednej strony ograniczmy swoje żądania, a z drugiej strony uważajmy, co się w świecie dzieje, nie dajmy się za bardzo skłócić i ora et labora. Amen.